Słuchajcie, kupiliśmy koguta i nazwaliśmy go już Zygmunt. I teraz będziemy go wypuszczać. I jestem bardzo ciekawa tego, co się tutaj stanie, tym bardziej, że już starsze kury sobie poszły. O, Zygmunt, Zygmunt teraz zareagował. Zostały tylko młode na wybiegu. O, jakie zainteresowane.
Nie dziubnie.
Na razie jest poważna rozmowa. Jak ja was się dobra. On im grozi.
No grozi im jak nic.
Albo na światło włączyła.
Jakie zdziwione. Nie wiedzą, co się dzieje.
Ja.
No ten kogut to niezłe ziółko widzę. Cześć, piękny. Jezus Maria.
No i to.
Masz żarenka, Zygmuncie.
O, wszystkie poszły w
Zygmunt nie jest głodny.
Że ja ją tutaj, a jak przybiegnie, to...
Gapusia.
Mati, Mati, Mati.
Co ja robić?
Nic, no to już wyjdź najlepiej. Chodź.
O Boże.
Nie ruszcie. On chce uciec. O Jezu, on jest mały.
<laughs> Mniejszy od niektórych kur.
On poznaje teren. Odsuń się, Mati.
Spróbuj dotknąć moją kurę, Zygmuś. To ci się dostanie.
Nie ruszcie. Nie jest źle. One się go nie...
Widzisz to, Gamora?
Jest dobrze.
Jestem ciekawa, co Bona powie na temat Zygmunta, jak zareaguje na Zygmunta.
Wyjdź, żeby, żeby on miał jak najmniej bodźców.
No tak fajnie grucha, jest taki słodziutki.
Jezu, jak blisko podchodzi, jak ładnie.
Te kury też mają go gdzieś.
Ekstra.
A on przebywał z innymi kurami?
Tak, miał kilka rudych.
A, miał kilka kur już.
Ciekawe taki.
Ale nasze to są... Ej!
Nie, on się pod, pod zaczepił.
Nie wolno zaczepiać kur. Zygmunt.
On zaczepił. On miał takie duże plamy.
Chodź, przyszliśmy się naskarżyć.
Gdzie było drzewo, jakieś takie.
O. No dobra, będę nagrywać, jak coś się dzieje.
To nie musisz to jajek nie nie ma.
Na razie tak y, obczaja teren, więc y, zaraz y, może będzie jakaś akcja.
Chodź, Maksia, zobaczymy.
Bliżej schodka.
O, idzie Maksia, nie rusz.
No ty jesteś głupi, Zygmunt. Trzeba... O, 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 coś się tam waha.
On się boi. Dobra, spokojnie. Nasze też ma. Nie, tędy nie. Tutaj tylko jest jedno wejście.
No mówię ci, że on nie
Ale on, o,
Po schodach
ukończył
schodki widzę.
on jest cywilizowany, po schodach.
żadnej... <laughs> No rzeczywiście. Schodki prowadzące w dół.
Co takie krótkie schodki? O, chyba wyszedł.
<laughs>
Czy nie wiesz, że to jest karmnik? Że będzie musiał tam głowę wkładać, jak będzie chciał zjeść. I to huśtawki.
Maksia wchodzi.
Niech on nie ma bodźców dodatkowych.
Zygmunt, komary nas gryzą. Wchodź tam już, panie. Już tam patrzyłeś.
Patrzy, czy wszystkie kury.
Tutaj jest wejście. Hmm. Wejdę tam.
Zaraz słaba jakość. Przepraszam was, widzowie. O, no znowu. Zygmunt. Te schodki takie. Zygmunt uznał, że on nie będzie wchodzić do kurnika jak ostatni e, jakiś w ogóle nie wiadomo kto i on będzie spał na o, jednak nie. Ale on chce spać na karmniku ogólnie, bo no jakby kto będzie spał na grzędach? Tylko jakieś kury. Co on, kura? O, próbuje tam się ułożyć, trochę się chwieje.
On chce tam wskoczyć, nie wie, że jest drabina.
O, nawet spadł.
Dokąd do tego wejść i...
Do kąta.
Zygmunt.
Nie, nie rzucaj tak.
Nie zgon.
Jak bona.
To jest Bona. Jezu. Zygmunt. No bo nie wsadzimy cię, Zygmunt, będziesz spał na dworze, no.
Jak będzie ciemno, to ja zobaczę.
To miał być ten oswojony, milutki kogut?
Ale to będzie?
Czy on jest dzikus taki?
Nie, to gdzieś tutaj. No, tu albo tu.
Jest już kolejny dzień. Kogut spędził noc na dworze, ponieważ tata nie mógł, nie mógł go złapać, a sam nie chciał wejść. Więc tak się sprawy mają. Kucik chyba jest pod kurnikiem. Jest. A Bona jest tam. Co tam, Bona?
Jesteś zadowolona, że masz koguta? Oj, chyba nie. O, tu wybiegł. O Jezus. Spokojnie, kogutku, to ja. O, Bona, idzie do Bony. Nie, Bona ucieka. Zygmuncie? Daj tu Bonę do Zygmunta.
On się boi.
No on się boi Bony. Nie, on się boi ciebie, bo ty podeszłaś. Nie no, na razie się jakoś nie wchodzą w interakcję, że tak powiem. Nie było żadnych walk kogutów.
Jak? Jak?
I pieje trochę dziwnie, jakby miał chrypę wieczną. No, ale jest okej. Tak więc kogucik em, po prostu się boi ludzi, ale jest kogucikiem i,
Oni się ze mną chronią.
i nie lubi się z Boną. Ale zamiast y, się z nią bić, to uciekają od siebie nawzajem. Więc tak się sprawy mają. Tak, jak słyszeliście, to jest Zygmunt. I on właśnie tak pieje, jakby miał bardzo mocną chrypkę, co jest dość wkurzające. Tym bardziej, że pieje już od godziny. No, z jedną przerwą.